Ja chciałbym, żeby pani mecenas jeszcze zabrała głos w tej sprawie.
I chcą negocjować, bo tak to prezydent mógłby powiedzieć, że daj im 20 tysięcy. No. Żeby oszczędnie było dla budżetu.
Skarżący się powołują na artykuł 55 regulaminu, tak? Natomiast nie biorą, znaczy starał się nie zauważać tego artykułu 59, gdzie wyraźnie jest powiedziane to, co przeczytała pani sekretarz. Postępowanie, ja już czytam drugie zdanie, tak, żeby nie przedłużać. Postępowanie o udzielenie zamówienia publicznego zostanie przeprowadzone w drodze negocjacji z autorem najlepszej pracy konkursowej w trybie zamówienia z wolnej ręki lub z autorem kolejnej nagrodzonej pracy konkursowej, jeżeli negocjacje z autorem najlepszej pracy konkursowej nie dojdą do skutku.
Jest to jednoznaczne.
No nie doszły do skutku, bo doszłyby do skutku, gdybyśmy się dogadali co do ceny.
Umowę.
Później, że była prowadzona korespondencja między wami, tak?
Ten zapis konsumuje wszystko w sumie.
Ale tryb wolna ręka i zakończenie jest prawidłowe zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych, że nie doszło do zawarcia ważnej umowy. Negocjacje zostały zakończone, jak zostały zakończone.
Nie no, skutkiem, Artur, skutkiem negocjacji jest podpisanie umowy.
Tak. Tak.
Artur.
Tak.
Proszę Państwa, ja jeszcze jeśli mogę jeszcze uzupełnić. Jeśli chodzi o pozostałe sprawy związane z umową, tak, to naprawdę tutaj, jeśli chodzi o zapisy samej umowy, również były negocjowane. I tutaj obie strony, pan prezydent naprawdę wykazywał ze swojej strony bardzo dobrą wolę. Nie było tej woli tylko w stosunku do ceny.
To oni się powoływali na który zapis? To tam ma
51. Ale jest wyraźnie rozdział poświęcony zakres zamówienia publicznego udzielanego po rozstrzygnięciu konkursu. To jest ten 59.
Zobowiązania po konkursie jest też takie...
Tam rzeczywiście jest takie, zastrzeżenie leżące po stronie autora w tym 51 punkcie, tak? Zamawiający przewiduje na drugą nagrodę, ale tu mówimy wyraźnie o zakresie zamówienia publicznego udzielanego po rozstrzygnięciu konkursu, tak? I tam jest 59 punkt.
Pani sekretarz, ja trzymam kciuki za to, żeby miasto wygrało, tylko po prostu ta argumentacja nie przekonuje mnie, bo ten artykuł 59, na który się powołujecie, 51 artykuł go uszczegóławia, w jakich przypadkach może dojść do negocjacji z drugą firmą.
Ale sama ustawa, panie Arturze.
Ale nie, ustawa ustawą, a regulamin konkursu regulaminem konkursu.
Ale ustawa jest nadrzędna, panie radny.
No to w ogóle nie było regulaminu, jeżeli sama ustawa.
tutaj Musi być regulamin, musi być regulamin. Panie Arturze, no to jest...
W prawie zamówień publicznych. Co w sytuacji, jeżeli są...
111 artykuł roku.
Prawo zamówień publicznych ma cały rozdział poświęcony konkursowi, tak?
Przeczytajcie ten 51, nie? Bo on jest taki też kluczowy, nie? Że tylko może rozpocząć negocjacje prezydent z drugą firmą wtedy, kiedy z winy pierwszej, nie? Tej firmy, która zajęła pierwsze miejsce.
Nie odpowiadam z
Z przyczyn.
No przyczyną nie została zakończona,
Leżących po stronie autora, który nie chciał zaakceptować propozycji pana prezydenta, panie radny.
Ale nie jest tam napisane, nie chciał zaakceptować tego, tylko...
ale negocjacje, cały rozdział jest poświęcony negocjacjom i trybowi z wolnej ręki akurat.
Ale negocjacje trwały.
I tutaj trzeba sztywno i literalnie czytać akurat ten przepis.
Ja trzymam kciuki za radnych, ale myślę, że może być kłopot.
Skoro były negocjacje i nie doszły do skutku, i nie doszło do zawarcia ważnej umowy, czyli...
Panie radny, pani kierownik również była w tym zespole, który powołał pan prezydent do przeprowadzenia negocjacji, którego przewodniczącym był oczywiście pan prezydent Janusz Gromek. Byli również przedstawiciele Wydziału Inwestycji, ponieważ to były sprawy związane z samą umową i negocjowaniem warunków umowy tych pozostałych, powiedziałabym, tych niefinansowych, znaczy kwotowych, tak bym to nazwała. Więc tak naprawdę odbywało się to w dużym gronie fachowców. Tu mamy również zamówienia publiczne i nie ma tutaj pani kierownik jakby żadnych uwag do tego całego postępowania.
Ja mówię tylko o tej samej końcówce, o tym, że nie doszło do tych negocjacji, znaczy do negocjacji faktycznie doszło, tylko nie znaleźliście kompromisu. Jedna strona wykazała, że chcą opuścić o te 5% ceny, druga wskazała, że może dać więcej i stanęło to gdzieś jeszcze na jakiejś tam płaszczyźnie, że się nie dogadaliście i moim zdaniem powinno dalej te negocjacje trwać i powinniście się dogadać.
Ale ten punkt 51 opisuje całkowicie inną rzeczywistość. On mówi, że w przypadku niewybrania jednej najlepszej pracy lub niepowodzenia w terminie 2 miesięcy od dnia publikacji rozstrzygnięcia konkursu. On mówi o całkiem innej rzeczywistości, a nie o wybraniu pierwszej nagrody.
Została wybrana pierwsza.
Zostały wybrane dwie w konkursie, tak?
Ale w konkursie.
I zakończyła się tutaj jakby pewien etap całego konkursu. Dalej mieliśmy zgodnie z regulaminem negocjacje odnośnie wartości zamówienia. Tak? Tak jak wspomniałam, prezydent oszacował wartość zamówienia na podstawie analizy rynku i naszych
Mówię, ale 51 mówi o całkiem innej rzeczywistości.
Oni się zapoznali z tą analizą, ta firma?
zamówień.
A widzieli tą analizę?
No nie, no bo to była nasza kwota, jaką proponował pan prezydent na podstawie analizy rynku, tak? Oni nie muszą się z tym zapoznawać, oni przyjechali ze swoją propozycją, tak? A pan prezydent miał swoją propozycję, jak to w negocjacjach, tak?
Ale powiedział, dlaczego taką ma propozycję, nie?
Oczywiście.
Że zanalizował rynek.
Oczywiście analizował rynek, mówił o kosztach dokumentacji projektowej, drugi etap, Regionalne Centrum Sportu. Takie tutaj argumenty padały w trakcie negocjacji.
Nawet była analiza robiona z Biuletynu Zamówień Publicznych na prace projektowe.
No ja tego nie widziałem w tym protokole. Czytałem ten protokół z tych negocjacji i ani słowa o tym nie było.
Ale no, proszę Państwa, no trudno teraz tak bardzo szczegółowo spisywać każde słowo, jakie się mówi w trakcie, jakie padło w trakcie tego spotkania.
Ale on mówi o sytuacji rozstrzygania konkursu, a nie dochodzenia do konsensusu po rozstrzygnięciu konkursu.
Jest komisja, która potwierdzi tego typu.
Mnie się wydaje cały czas, że firma warszawska, to co żeśmy powiedzieli na początku, ma inne ceny.
Może być, chodziło o to, że na przykład nie wybrano najlepszej pracy
W Warszawie obowiązują inne ceny, a w Kołobrzegu inne. Jeżeli myśmy robili tutaj sondaż na naszych rynkach, to u nas są inne ceny, oni mają inne ceny, więc potem były rozmowy, tak, prowadzone.
lub nie doszło do rozstrzygnięcia
Myśmy chcieli z tej ceny zejść, bo warszawiacy, przepraszam, że tak to ujmę, mają swoją cenę, tak, i tam, no i tam są inne ceny w Warszawie.
Jeżeli odnośnie cen, tak zejdę z tematu, powiem Państwu, że za doradztwo przy udziale w arbitrażu, może tak powiem, firmy tu nasze ościeżne biorą w granicach 4000, a warszawiacy o 40% więcej za doradztwo, czyli już tak na marginesie.
Właśnie o tym doradztwie cały czas mówię, że przejazdów ile by było jeszcze i tak 3000 plus VAT.
3000 za każdy ten.
Plus VAT, tak? Za każdym, a było gdzieś tam zapisane, ile tych przejazdów musiało być?
Proszę Państwa, ustaliliśmy, bo wiecie Państwo, że toczyła się jeszcze tutaj na łamach naszych portali internetowych jakaś tam dyskusja, tak?
20? 15?
Zarzucano rzecznikowi, że źle, że wprowadza w błąd opinię publiczną, twierdząc, że zamówienie tam będzie kosztowało, no bo tak w trakcie negocjacji ustaliliśmy, że ten nadzór autorski, a prezydent mówił o całej kwocie, czyli na dokumentację wraz z nadzorem autorskim, w granicach, tak jak tutaj Państwo zaproponowali, 3000 plus VAT, liczyliśmy, że w ciągu realizacji tej inwestycji te 10, oni sami mówili, że to jest niezbędne po to, żeby właściwie realizować inwestycje. Im będzie zależało na tym, aby ta inwestycja została przeprowadzona no, tak, jak oni by chcieli, tak? Czyli zgodnie z ich projektem. Natomiast no, generalnie braliśmy pod uwagę ceny nadzorów autorskich i to by mniej więcej rzeczywiście z tą kwotą się zgadzało, tak? Więc nie wiem, jakie tutaj, to jeszcze mogłabym dodać w uzupełnieniu. Prezydent absolutnie nie widzi tutaj po swojej stronie żadnej winy, bo rozmawialiśmy jeszcze i telefonicznie, i staraliśmy się do jakiegoś konsensusu dojść. No niestety nie udało się, tak? Więc postąpił zgodnie z regulaminem, aczkolwiek, tak jak wspomnieliśmy, dla dobra całej sprawy negocjacje z drugą firmą zostały zawieszone. Nie odbyły się po prostu, tak?
Można ich nie wznawiać?
Proszę? Czy można?
Można ich nie wznawiać?
Nie wznawiać?
Nie ma chyba takiego.
<laughs> Ale proszę Państwa, ale ja mam takie pytanie, już odbiegając od może od tej... Oczywiście może być tak, że z drugą firmą również może się to skończyć fiaskiem, tak jak tutaj Państwo sugerujecie, jak Pan Radny sugeruje. To pytanie, co z tym szkaradztwem, które tam, że tak powiem, niszczeje i tak naprawdę nadaje się tylko do wyburzenia? Co z tym dalej zrobić?
Proponuję wybrać numer 4 albo 5.
Ale właśnie nie można. Właśnie nie można, tak?
Nowy konkurs ogłosimy.
Stąd ten konkurs cały, tak?
Ja kupię ten projekt i wam odsprzedam.
Trzeba będzie nowy konkurs ogłosić.
Proszę Państwa, no środowiska architektów myślę, że najbardziej ubolewa nad tym, że to, o co tak architekci bardzo walczyli, czyli o to, aby pan prezydent właśnie w drodze konkursów powierzał jakieś takie, tak?
No zgadza się, żeby optymalny ten.
Środowisko architektów bardzo zależało im na tym, żeby konkursy były, ale państwo są...
No dobra, no ale jest środowisko radnych, jest środowisko mieszkańców Kołobrzegu, no nie popadajmy w jakąś skrajność, no.
Ale oczywiście, tylko
Miał dobrą wolę i poprzedni prezydent, i ten prezydent, a efekty są niekoniecznie idealne, no i zadowalające, no.
zadowalające.
Jeżeli ta druga praca będzie, czy tam kolejna inna praca będzie o wiele tańsza, tak, i będzie to dla dobra mieszkańców Kołobrzegu, to ja jestem za takim trybem.
To jest zawsze rzecz gustu trochę.
Poznaniacy też drodzy, nie?
No nie wiem, czy to...
Proszę Państwa, no ja słyszałam, że
Proszę?
Rozwiązaniem może być takim, że mamy środowisko swoich architektów i być może, że jeżeli jest wola dalszego kontynuowania tych prac, że jeżeli już zakończymy te sprawy i będziemy przekonani co do tego, że po stronie miasta nie popełniono żadnych błędów i możemy na tym etapie zakończyć te doświadczenia konkursowe, no to prezydent